No nie wiem jak wy, ale ja tu widzę... Wiecie, co ja tu widzę? No zobaczcie. Daty widzieliście, nie? 26 października, 21 rok, 17:35 była, teraz 6. No, nagramy minutkę. Czyli tu mamy cień, nie? Tu, patrzcie, jakby taki się robi, jakby siedział lew, nie? Tak można zobaczyć lwa, nie? O, teraz widzicie, nie? A tu takie skrzydła opuszczone, jakby to był orzeł, czyli jakby to powiedzieć tak... A orzeł rzuca światło na lwa, który jakby rzuca cień, nie? No, orła cień. Czyli w pewnym sensie poprzez lwa albo orzeł polski, biały, jak widać, biały, bialutki, rzuca <laughs> no jakby cień na lwa. No lew, z czym wam się kojarzy lew? No, no lew to jest przecież godło czy herb Anglii, nie? Rodziny królewskie, czyli jakby polski biały orzeł rzuca cień na królów. No, czyli co? No, ostatni król Polski, XVII. Upadek królestw. No, fajna bajeczka. No widzicie, to trzeba widzieć. A wy to jak te, za przeproszeniem, ćwołki.